Co? Co to? Co? Czego chcesz? Co? A ty czego? A ty czego chciałeś? O nie! Co jest? Dopiero sobie biegłem i teraz jestem potworny. Ja tu ekranem laguje się. A, to ja, ten potwór. Oh my god. A, ja jestem dorosły. O, rozbiłem się. Aha, dobrze ci tak. Nie. Wstałem. Naprawdę. Pa, pa. Pa, pa. Na milion subów zrobię moją własną piosenkę. Naprawdę. No dawajcie milion subów, będzie nowa piosenka. Już jutro. O 13 rano. O, naprawdę będzie moja piosenka. Będzie moja piosenka. Piosenka to trailer. Pójdziemy na wakacje wreszcie. To jest trailer będzie. O 13 będzie trailer, a za 2 dni będzie o 8, nie o 18, ale będzie o 14. To więc się szykujcie na trailer. Pa, pa!